Siemanko, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Limbo. I kontynuujemy od tego miejsca, gdzie zginąłem oczywiście, no bo jak żeby inaczej. Próbuję ogarnąć trochę. Chyba wiem już. O, proszę, się udało. Mógłby się trochę rozplątać z tego, bo nie powiem, że to trochę przeszkadza. I... O lol, a myślałem, że na farcie mi się uda przeskoczyć. Dobra. Never mind. Spokojnie, jeszcze raz. No bo teraz się nie spodziewałem tego, tak? Okej. Ładnie wyszło. No długo będę w... O nie, nie, nie. A tego to wam powiem nie przewidziałem. Dobra, jeszcze raz. Dobra, samo spadnie. Okej, nie jest źle. A i w ogóle co miałem powiedzieć, że tamten odcinek na styk wyszedł w sumie. Dobra, nie wiem, od trzydziestu pięciu chyba zacząłem ponagrywać, więc nie jest tak źle. Muszę czas łapać, nie, no bo trochę lipa później przycinać film i tak nie do końca wszystko dopowiedziane by było. Dobra, jakoś mi to idzie. Byle żeby nie spaść. O, o. No, no nie, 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 kolego. Ty to już sobie tam idź i zabijaj kogoś innego, nie mnie. Bo już mnie żeś owinął tutaj. Wow, udało się. Już nie jestem w pajęczynie. Halo ziomuś, wstawaj, wstawaj. Nie ma co tu odpoczywać, nawet nie wiem gdzie jesteś. Jesteś w jakimś lesie, jesteś... Nie wiem, uciekasz przed czymś. O, proszę, ktoś tu siedzi. Aha. To tak, to tak. Ja myślałem, że to... Hej, kolego! Pogadajmy, pobawmy się, pomóż mi, powiedz o co chodzi. A ty takie rzeczy mi tu odwalasz, no proszę. No, no powiem wam, że to też miłe nie było. Nie spojrzałem dokładnie. Okej, i nie wiem. Dobra. Najgorsze już za mną. Co jest?
Dobra, trzeba się trochę rozbujać. I skakujemy. Dobra. Biegniemy sobie dalej. Teraz jest trochę jaśniej tutaj. A ja do tej pory nie wiem, o co chodzi w tej grze. A pisali, że o, na początku wszystko jest powiedziane. No ja właśnie nie wiem, albo jestem jakiś... Ups. O, siema kolego, tam też ktoś leżał. No w tym samym miejscu nie dał rady. No i tu muszę zaczynać? No dobra. No teraz to już będę przynajmniej wiedział co i jak. Bo wtedy się trochę pośpieszyłem. I coś mówiłem, już zapomniałem, o czym mówiłem. A, o historii. Nie wiem, chyba sobie przeczytam przed kolejnym odcinkiem, o co dokładnie chodzi, bo... Znaczy, no niby mogę się domyślać, tak, ale no chciałbym chyba wiedzieć jednak, o co chodzi. Chyba że na koniec gry mi wyjaśnią, to może lepiej jednak nie czytać i do końca być w niewiedzy doko- dokładnie. Zastanawiam się, czy teraz coś tu się nie stanie. No właśnie. Tylko jak ja miałem to zrobić? To mnie zastanawia. Dobra, jestem tylko tutaj, więc nieźle. O Jezus. Też skoczyłem. Nie no, klimat tej gry jest mroczny. Trzeba przyznać. Teraz pomyśleć trzeba, jak to zrobić. Czy może od razu trzeba biec? No nie. To nie tak. Czy może przeskoczyć do, w lewo? No nie, trzeba coś wykombinować. No to już trochę trudniejsze. Okej, dobra, tak jak myślałem. Easy peasy. O nie, to tak się ze mną bawią. Uff, ledwo, ledwo. Co? To co ja miałem zrobić? Ej, bo ja nie wiem w sumie teraz. No zeskoczę. To też nie tak. To chyba trzeba czekać na odpowiedni moment. Powiem wam, że gra robi się coraz bardziej wymagająca. I to mi się też podoba. Ale tak. Nie do końca, ale dobra. Za którymś razem już mi się udało. Uf, prawie bym zginął. No rozluźniłem się tak, myślę, że a, zjadę sobie spokojnie. A tu proszę. No i dobra. No nie, znowu ty?
A nie, dobra, to atrapa. Tak też myślałem, że to atrapa. A co to, co, co? Jezu, ja myślałem, że zginę od tej atrapy. No nie. Lol. Dobra, przeszedłem, nie wiem jak. Um, teraz się zastanawiam. Teraz nie wiem, jak to zrobić. Eee... No i co teraz? To jest pytanie. No i dobra, no i niby mam coś tu zrobić. E, dobra, ja na chwilę przerwę, bo muszę coś jednak jeszcze sprawdzić na razie. Znaczy nie muszę sprawdzić oczywiście, co tu trzeba zrobić, bo ja na to wpadnę, także spokojnie. Dobra, lecimy dalej, już jestem z powrotem i nadal nie wiem. Chyba że muszę iść na razie dalej. Czy tak? No najwidoczniej. Czyli w sumie poluj była tamta dźwignia. Okej. Dobra. Czyli rozumiem, że trzeba od razu spierdzielać stamtąd. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, na chillu. Dobra, podjarało trochę nas. To mogę przeskoczyć. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O, jacyś ziomkowie. Dobra, to już wygląda podejrzanie. Dobra, lecimy dalej po drabinie. Tutaj te ziomki były. Z włócznem jakieś murzyny. Się czaiły na mnie. Dobra, kolejny wisi, no. Tu wszyscy wiszą. Dobra, coś tu jest już zaplanowane na mnie, dlatego obawiam się ruszyć. On tu coś... Coś tu się stanie. No, tak myślałem, że coś się stanie. O Jezus, gdzie ja wpadłem? Dobra, jeszcze raz. Dobra. Ej, lol, co ja mam zrobić? No bo on szybciej nie biegnie. Ale coś mi nie wyszło. Dobra, chyba już mam pomysł.
No. Dobra. No co? No co? To jeszcze za mną leci? Dobra. Jeszcze raz to wymienimy. No chyba nie, ale mnie za tyłek złapało. No i luj, no i nie wiem. Serio nie mam pojęcia. Jak mam to zrobić? No tu kucać nie mogę nic. Chyba, że... No właśnie. Chyba, że tak. Ale no nie przeskoczę, bo jest coś takiego. Aha, no to ja nie wiem, jak mam to ugrać. No serio? Zaczyna mnie już ta gra denerwować. Dobra, na farcie. No i jak ja mam to przeskoczyć? Przecież... A, dobra. Też nie pomyślałem na początku. No okej, teraz już nie byłem taki głupi. Dobra, żyję. To najważniejsze. I poruszam się ciągle do przodu. I odcinek już powoli będę musiał kończyć za jakieś dwie minuty, tak wychodzi. Na to. Ale jeszcze spróbuję coś przejść. O nie, nie. Co, co, co to jest? Co to jest? Co to jest? No, get the fuck out! O. O, coś mi nie wyszło. Coś mogę zrobić? No, get the fuck out, bitch! Bitch! No i że mu tonął. No i co ja mam tu zrobić? Ops. No nie tak. Ej, poważnie. No, ani akcji nie mogę wykonać żadnej. Aha. No, przecież się schowałem pod tym. Co to ma być? Co to ma być, ja się pytam. Dobra, jeszcze raz spróbuję coś ogarnąć.
No ale... On tonie. No. No, aha. Dobra, spoko. Coś jest. No ale... No nie wiem, co mam zrobić. Chyba że jeszcze mam jeden pomysł i to będzie ostatni mój pomysł w tym odcinku. Ale to nie działa. No wiecie co, mam rozkminę. Dobra. Ja się z wami żegnam w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, a ja spróbuję w kolejnym rozkminić, co tu trzeba zrobić, bo widać, trzeba już trochę bardziej pomyśleć. Także trzymajcie się, cześć.